Dzień dobry i witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będziemy otwierali kolejną paczkę. Tym razem mam nowe słuchawki w tej oto paczce i będziemy sobie otwierali. Ostatnim razem była kierownica, a dzisiaj będą słuchawki. Dlaczego? Ponieważ moje ostatnie słuchawki, jakie miałam dotychczas, czyli Logitech G332 mi się rozwaliły i pokażę Wam, jak się one rozwaliły, bo jest to dosyć zabawne. A więc spadły mi one na ziemię i moje jedno ucho się tutaj, jak widzicie, rozwaliło. Starałem się to przykleić taśmą, ale za bardzo to nie pomogło. No i też bardzo długo, przez długi czas chodziło to po mojej głowie, aby ulepszyć swoje słuchawki. No i jako że teraz mi się one uszkodziły, to pomyślałem, że będzie idealny moment, aby zakupić nowe. No i właśnie nagrać dla Was odcinek, jak są otwierane. A więc przechodzimy do otwierania naszej paczki. No więc tak, mamy naszą paczkę już na pierwszym planie. Właśnie <laughs> dzisiaj to robię na takim taboreciku, ponieważ no, za bardzo nie mam innego stolika. Więc tak, musimy na początek uciąć tutaj jedną taśmę, aby otworzyć całą paczkę, więc to właśnie zrobimy. Bardzo ładnie mi to poszło, sprawnie. A jednak nie tak sprawnie. Jednak nie to miejsce ucinałem, ponieważ tutaj, o, to mamy uciąć. Więc to właśnie zrobimy. Tak mi się wydaje, bo tu jest bardziej takie otworzenie niż tamto, a więc to musimy przeciąć. No więc tak, dostaliśmy się do naszej paczki. No i otwieramy. Zobaczmy, co mamy w środku. Bardzo dużo jakichś tutaj folii bąbelkowe i tak dalej. No a na samym dnie mamy już same słuchawki. No i tak, zainwestowałem w Razery Baracuda X. O, tak się właśnie prezentuje nasze pudełko. No i tak jest. Teraz będziemy mogli otworzyć sobie nasze pudełko. Czyli tutaj musimy przeciąć kolejną tasiemkę. No więc tak, pozbyliśmy się naszego pudełka, które dotychczas mieliśmy, ale zajmijmy się jeszcze trochę tym pudełkiem. Więc jak widzicie, są to słuchawki też bezprzewodowe, dlatego, bo mamy tutaj Bluetootha, no ale też jest taka możliwość podłączenia, jednocześnie niepodłączenia. Możemy się tutaj połączyć pomiędzy PC-tem, PlayStation, Switchem, Androidem i iOS-em, czyli też w sumie z Applem, bo tak to one rok temu wyszły. A więc tak, jeszcze taka szybka informacja ode mnie, jak już montuję ten odcinek. To więc właśnie one wyszły rok temu, są dostępne na tych platformach, które właśnie wymieniłem. Kosztowały one mnie 400 zł, jak dobrze pamiętam, bo były na przecenie i zostały zamówione na stronie Komputronik. To wszystko, co chciałam powiedzieć. Zapraszam dalej do materiału.
Te słuchawki rok temu jeszcze były tylko na Androida, nie na iOS-a. Czy coś jeszcze tutaj mamy takiego ważnego? No, Bluetooth. Po prostu Bluetooth. I to jest fajne, że te słuchawki pokazują taki styl klasyczny, czyli możemy też nimi wyjść trochę na miasta, nie musimy tylko grać w nich. No ale ja je kupiłem szczególnie po to, żeby grać w nich, więc mamy tutaj jeszcze ładną taką karteczkę, żebyśmy wiedzieli, co to są za słuchawki. Bardzo ładny jest cały ten wystrój. I ogólnie to jest cała instrukcja. O, i naklejeczki również Razera mamy. Tu jest cała instrukcja, jak pewnie podłączyć te słuchawki i tak dalej. No i oczywiście główne hasło Razera, for gamers, by gamers, też jest. A więc teraz przejdźmy do samej zawartości tej paczki, czyli słuchawki, które już tutaj sobie leżą. No więc mamy je. Są dosyć one lekkie, jeszcze jak nie wyciągnąłem, ale teraz to zróbmy. No a więc wyciągnijmy nasze słuchawki z tego styropianu. No i prezentują się one bardzo ładnie. Jak możecie zauważyć, bardzo schludny wygląd, w ogóle nie wyglądają, jakby były gamerskie i to naprawdę. No ale tak, co jest ważne? Na tej jednej słuchawce, to za bardzo nie widać, ale mamy tutaj znaczek Bluetootha, również do podgłaśniania. I mamy też, żeby odpalić chyba mikrofon lub wyłączyć. Mamy też miejsce na ładowanie i wiele innych rzeczy, na jacka, pewnie mikrofon. Tak jest, też mikrofon, wszystko jest na jednej słuchawce, a druga słuchawka to jest po prostu bez żadnych ulepszeń, korzyści. Za bardzo tego na kamerze nie widać, ale tak, są naprawdę malutkie, muszę przyznać. Nie, to nie jest największy rozmiar. No i mamy tutaj też taki ładny napis jeszcze Razera. Ciężko to zobaczyć na kamerze, bo są one całe ciemne, te słuchawki. Może wezmę latarkę i podświetlę i wtedy będzie widać lepiej. W pewnym sensie jest lepiej, bo widzimy teraz, że jest napis Razer, że jest napis Razer, no ale dobra. Mamy słuchawki, ale jeszcze jest sporo innych rzeczy, bo to jest oczywiście główna rzecz. Tutaj już możemy odkleić sobie, więc to właśnie zrobimy, takie zabezpieczenie. Słuchawki na razie odłożę sobie na bok. No i teraz czas na kabelki, czyli rzecz, którą chyba za bardzo nie lubi się. To już oczywiście wiadomo jest od gustu. Ja za bardzo chyba nie przepadam za takimi kabelkami wszystkimi i tak dalej. Jak to teraz tylko otworzyć?
I one są, żeby połączyć się po prostu jackiem, a nie bezprzewodowo. Więc taka jest zawartość całego pudełka, nic więcej nie ma. Bardzo fajnie, teraz je sobie jakoś tak ułożę te kabelki, słuchawki. No i może zrobimy sobie jakiś szybki test głosu i na tym się zakończymy odcinek. To lecimy do testu. Teraz słyszycie z tego mikrofonu, czyli z mojego głównego Genesisa.
Natomiast teraz słyszycie mnie z mikrofona tych Razerów. Chyba widać jakąś różnicę, ale co mnie bardzo zainteresowało i zdziwiło aż, to że na tym bezprzewodowym połączeniu tych słuchawek z komputerem no nie jest najlepiej, jak to słyszycie, ale...
No dobrze, no niestety nie działa mi, bo ten przewodowy przedział moim zdaniem lepiej brzmiał przed chwilą niż bezprzewodowy, ale teraz nie chce mi się załapać, to mniejsza z tym. Jak widzicie, słuchawki moim zdaniem się opłacają, ponieważ to głos, teraz oczywiście jestem z tego mikrofonu jak coś, głos jest nawet dobry, jak na słuchawki. No i co jeszcze? Dźwięk. Dźwięk moim zdaniem jest bardzo dobry, więc warto kupować, bo są naprawdę fajne. Jak coś, to nie jest recenzja, nic takiego, tylko taka moja opinia na temat słuchawek. Ja już Wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pa, pa, no i cześć!